Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić serce na czacie w Star Stable. A więc to jest moja cała klawiatura. I teraz co musimy kliknąć, to tu ten Alt dwa zero siedem, tylko że to wszystko musimy trzymać razem. Nie możemy tego puszczać, tylko musimy zrobić dwa, yy, nie, przepraszam, Alt dwa zero siedem, tylko że to wszystko musicie po prostu trzymać. Ja teraz tego nie mogę trzymać, bo mam w ręce telefon. Tu macie czat Star Stable'owy i się tam pojawi serce. Tutaj tego serca nie widać, ale jak kliknę Enter, to te serce się pojawi. Klikam Enter i widzicie, pojawiło się serce. A więc to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapencji do góry, subiku, trzymajcie się gorąco i cześć!